Witam wszystkich, zapraszam na mój nowy kanał. Na tym kanale chciałem zastanowić się, co pokazują niemieckie alternatywne kanały YouTube'owe. Wydaje mi się, że ta scena niemiecka, niemieckojęzyczna jest bardzo ciekawa. Jest mnóstwo fantastycznych kanałów o różnej tematyce. Chciałem Wam tak po kolei prezentować te, które ja osobiście oglądam i które uważam, że warte są zauważenia i warte są, aby na nie wchodzić, słuchać i wyciągać wnioski. Dzisiaj zajrzymy na kanał moim zdaniem bardzo ciekawy Translator Press DE, w którym codziennie tłumaczone są na bieżąco rzeczy, najczęściej z Nowego Jorku, z Białego Domu, co dzieje się z Donaldem Trumpem, co się dzieje się w Waszyngtonie. No i ostatnio bardzo, bardzo ciekawe rzeczy tam się dzieją, proszę Państwa. Może najpierw dzisiaj zobaczymy, co się dzisiaj ukazało. Aha, ale co jeszcze ważne, no, że ten kanał czasami mówi również o polskich sprawach. Ostatnio ukazały się dwa takie filmy, które chciałem Wam tutaj też pokazać. No, jeden z nich jest o wizycie, proszę Państwa, naszego prezydenta. Bardzo pozytywnie skomentowane to zostało przez ten niemiecki kanał. Bardzo pozytywnie, no mniej pozytywnie natomiast zostało skomentowane. Zaraz wejdziemy na inny filmik z jego, proszę Państwa, z jego tutaj zasobów. Zobaczymy, co tutaj jest wideo. No i proszę Państwa, co tutaj się okazuje.
Das wussten wir schon, dass es keine russische Rakete war, als die Radargelder in der eingeschaltet wurden, wussten wir das.
Tutaj na przykład, kiedy to było, chyba wczoraj ukazał się bardzo ciekawy film, który pokazuje, że Polska już raz została zbombardowana bombą ukraińską i za to Zełenski dostał odznaczenie.
Wir wissen, dass es eine ukrainische Rakete ist. Wir wussten, dass sie auf polnischem Boden eingeschlagen hat. Yeah. Well, this morning, former Polish President Andrzej Duda now admits that Zelensky attacked Poland. Ja, und heute Morgen gibt der ehemalige polnische Präsident Andrzej Duda zu, dass Zelensky Polen absichtlich angegriffen hat, um Polen in den Krieg gegen Russland hineinzuziehen.
Teraz spadła też drona i też najpierw próbowano to powiedzieć, że to rosyjska drona, ale wszyscy dobrze wiedzą, że to jest ukraińska.
Und er gibt zu, dass er die ganze Zeit Bescheid wusste, er hat damals nichts weiter darüber gesagt hat.
Proszę Państwa, tutaj się wyraźnie mówi, że Polacy tuszują prawdziwych sprawców, że stoją murem za bandyckim, co tu dużo mówić, ugrupowaniem na terenie Ukrainy.
Er gibt zu, dass er vollständig Bescheid wusste, die ganze Zeit hat er es gewusst. Und ich meine, das ist buchstäblich eine komplett falsche Flagge. Andrzej Duda, der Präsident von Polen, war, als dies geschah, hat es gerade im nationalen Fernsehen zugegeben.
No, to nie są dobre słowa o rządzie polskim.
Das sorgt übrigens ganz Aufruhr. Man sollte das noch anmerken. Er sagte, Zelensky habe damals weder zurechtgewiesen, noch habe er ihn In irgendeiner Weise getadelt für das
Dzisiaj, co się tutaj dzisiaj ukazało? Zaraz zobaczymy. Dzisiaj, proszę Państwa, także no niezbyt, niezbyt pozytywnie o Dudzie, który dał odznaczenie Zełenskiemu za to, że rzucił bombę na Polaków i dwóch zginęło. Dzisiaj z kolei mówi się o Niemczech, no bo to jest kanał jednak niemieckojęzyczny.
da das glaube ich
To jest Ati, który właśnie tłumaczy. On żyje w Ameryce Południowej, już dawno opuścił Niemcy. I dzisiaj na przykład zajął się sprawą tych zabitych prawdopodobnie polityków AfD w Niemczech. Siedem trupów przed ważnymi wyborami w Nordrhein-Westfalen. No i tutaj, proszę Państwa, Amerykanie są zszokowani tym, co dzieje się i tłumaczy, on tu tłumaczy z amerykańskiej telewizji.
einer Spritze, was eine der Schilderungen ist, die ich gelesen habe, wo diese Person möglicherweise dadurch erkrankt ist.
Tutaj jest pokazywana również niemiecka aktywistka, bardzo znana na terenie Niemiec.
Das ist nicht normal, es ist keine natürliche Ursache, dass Menschen einfach auftauchen und dann plötzlich in einer Spritze stechen, während man nicht nachgewiesen oder
W zasadzie odwrotność do Thunberg, to jest, która pokazuje tu prawdziwą twarz niemieckiego rządu, który no, zaczyna być śmiertelny.
Yeah, it's truly very strange. I have been trying to investigate a little bit. Of course, I want to remain as respectful as possible towards the circumstances and the families of these people.
Ja, das klingt seltsam.
Zaczyna być śmiertelny dla opozycji, proszę Państwa.
Ich habe versucht, ein wenig zu recherchieren. Natürlich möchte ich den Umständen und der Familie dieser Menschen gegenüber so respektvoll wie möglich bleiben.
7 trupów w Naomi Seibt.
Aber das Wichtigste, was wir derzeit tun können, was ich zusammen mit einem Kollegen versuche, tue, ist, dass wir weitere Untersuchungen fordern, dass so etwas geschehen und zumindest sollte man Fragen stellen.
Proszę Państwa, bardzo fajna dziewczyna. Chyba miała same najlepsze stopnie. Ukończyła szkołę z no, rewelacyjnymi cenzurkami i weszła w scenę alternatywną i jest bardzo, bardzo niezadowolona z tego, co dzieje się w Niemczech.
Es ist sehr seltsam, dass die traditionellen Medien und die Aufklärung diese Frage nicht erlauben und man sofort als Verschwörungstheoretiker abgestempelt wird.
To, co się stało teraz z tymi politykami AfD, to jest fala morderstw, fala zabójstw, fala zgonów i w tej chwili to jest bardzo mocnym tematem na mediach alternatywnych niemieckich.
Das ist eigentlich respektlos gegenüber den Opfern. Ich glaube nicht, ich denke, es könnte entscheidend für uns sein, zumindest zu untersuchen, was tatsächlich vor sich geht. Hier ist ein simples Beispiel, das sich vor ein paar Tagen oder vielleicht vor 2 Wochen ereignet hat.
Także polecam ten kanał Translate Press.
Eine ukrainische Frau wurde vor einen Zug gestoßen. Sie war
Rewelacyjne tutaj są filmiki, które pokazują naprawdę to, co dzieje się nie tylko w Niemczech, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, <laughs> ale również i w Polsce, proszę Państwa. Co tu ostatnio też ukazał się taki bulwersujący, proszę Państwa, bulwersujący film. Zaraz może go znajdę. Ach.
US-Marineflotte vor Venezuela droht jetzt die Festnahme von Nicolás Maduro.
Na przykład tutaj wyraźne są znaki, że Wenezuela będzie zaatakowana przez Amerykanów.
Hallo, ich bin Lage von Express. Ich grüße euch wie immer ganz herzlich aus der Ferne.
Nicolas Maduro nie podoba się Amerykanom.
Mehrere westliche Schiffe sind derzeit auf dem Weg in die südliche Karibik, direkt vor die Küste
Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, ale nie o tym jeszcze, co tutaj jeszcze na tym kanale widziałem ostatnio. Bardzo niebezpieczne filmy. Zaraz poszukamy. Przed Kapitolem, proszę Państwa, wystąpiły kobiety, które są naprawdę załamane tym, że nikt nie ściga tych, którzy molestowali je, że tylko Maxwell siedzi w więzieniu, natomiast reszta nie. No, trudno w tej chwili, nie mogę znaleźć tego filmu, ale naprawdę szokujący. Zaraz zobaczymy.
With that, I want to yield to our very able and very busy chairman for all the great work he's been doing, Jamie Comer.
Well, thank you, Mr. Speaker. I'll just give a quick update. I think everyone knows who all we've subpoenaed thus far in this.
No, ma być przesłuchany, proszę Państwa, Clinton, ale czy będzie, to nie wiadomo. Także osobiście polecam Wam ten kanał, jeżeli chcecie się dowiedzieć ciekawych rzeczy z Niemiec, ze Stanów Zjednoczonych, to naprawdę warto posłuchać na bieżąco to, co dzieje się, bo ten kanał tłumaczy na bieżąco, na żywo wszystko to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Wczoraj właśnie tutaj tłumaczył na bieżąco,
Haben und tatsächlich viel über die Geschäftsreise. Wir machen es Ihnen sehr einfach, die wir in den wenigen Monaten seit Amtsantritt erlebt haben, ist wirklich bemerkenswert.
co mówił między innymi Bill Clinton, Zuckerberg i inni miliarderzy na spotkaniu w Białym Domu.
Wir sind sehr dankbar für diese Unterstützung und wir haben heute Nachmittag eine wunderbare Veranstaltung mit der Unterstützung der First Lady für den KI-Bildungsplan. Ich denke, die wichtigste Botschaft ist, dass wir alle daran arbeiten.
Na tym kanale możecie między innymi obejrzeć, no, moim zdaniem szokujące, szokujące zeznania ofiar Epsteina przed Kapitolem. Przed Kapitolem one zebrały się i, proszę Państwa, mówiły na przykład o tym, że jeździły z Billem Clintonem do Afryki na urlop. Tego no, nie dowiemy się w mediach normalnych, ale tutaj właśnie tłumaczone na bieżąco zeznania kobiet przed Kapitolem, które domagają się jakiegoś prawa, żeby ustalono prawo, które mogłoby wreszcie tych wszystkich miliarderów, którzy Maltretowali te kobiety, wtedy one były jeszcze dziewczynami, żeby pociągnąć tych wszystkich do odpowiedzialności.
Mein Name ist Shirzad Davis und ich stehe heute vor Ihnen als Überlebende der Jahrzehnte verschleierten Traumata verrat durch Ghislaine Maxwell und Epstein sowie all die Personen, dies ermöglicht haben, und eine Regierung, die sich fest daran geweigert hat, zu helfen.
W tej chwili jest tylko Maxwell w więzieniu i to takim ekskluzywnym.
Im Jahr 2002 lebte ich in Kalifornien, eine junge Frau mit dem großen Wunsch, Schauspielerin zu werden.
Te kobiety są załamane, te kobiety żądają sprawiedliwości.
Ich hatte bereits begonnen, mir einen Namen in der Branche zu machen, eine Person, der ich vertraute, jemand, den ich für einen Freund hielt, lud mich ein, eine einflussreiche Frau zu treffen, die mir helfen könnte, meine Karriere voranzubringen.
Mam nadzieję, że nie odpuszczą i wreszcie zobaczymy tą listę Epsteina i proszę Państwa, ten Bill Clinton powie, co robił z tymi dziewczynami w Afryce na swoich urlopach.
Diese Frau war zufällig Ghislaine Maxwell. Ich wurde gebeten, ihr eine Massage zu geben, obwohl ich kaum Erfahrung
Także jeszcze raz zachęcam wszystkich do zaglądania na ten kanał. Jest naprawdę czasami bardzo fajny, zwłaszcza że tłumaczy na żywo wiele konferencji, wiele spotkań i te pierwsze słowa niekiedy są bardzo ważne, bo potem one gdzieś znikają w tym medialnym natłoku. Życzę miłego wieczoru.